Dzień dobry, w tym filmie pokażę Ci, jak używać tabeli przestawnej. Być może nie miałeś z nią do czynienia i wydaje Ci się to bardzo trudne, ale pokażę Ci na prostym przykładzie, jak się z nią obchodzić. Zapraszam do oglądania. No dobrze, a więc mamy jakąś tabelę danych, mamy klasę, imię, wzrost i wagę. Mamy łącznie piętnastu uczniów, po pięciu z każdej klasy, trzeciej, czwartej, piątej. Zaznaczmy sobie całość. Teraz wstaw i tabela przestawna. Utwórz tabelę przestawną, zakres danych jest ten, który zaznaczyliśmy. Nowy arkusz albo istniejący arkusz. Ja wolę korzystać z nowego arkusza. Utwórz. No i zobaczcie, utworzy nam się nowy arkusz, tabela przestawna trzy. No i mamy taką dziwną tabelę, wiersze, wartości, kolumny. Na razie nic tu nie mamy, ale po prawej stronie otworzył nam się edytor tabeli przestawnej. Mamy dane. Tutaj mamy sugerowane opcje, jak możemy wykorzystać tabelę przestawną na podstawie danych, które zaznaczyliśmy. Także tu jest naprawdę fajna opcja, ale ja pokażę Wam to od zera. Czyli co mamy? Mamy wiersze, mamy kolumny, wartości i filtry. Zobaczmy jeszcze raz nasze dane. No i mamy tutaj klasę, imię, wzrost i wagę. Możemy na przykład wyliczyć dla danej klasy, jaki jest średni wzrost ucznia. Jak to zrobić? Bardzo prosto. Czyli chcemy dla danej klasy coś wyliczyć, także wiersze dajmy klasę, klasa trzecia, czwarta, piąta i teraz po prostu dajmy wartości. Wartości chcemy policzyć średnią wzrostu, także wzrost, sumuj według sum, czyli zobaczmy teraz, trochę sobie poszerzę kolumnę. Suma wzrostu w centymetrach. W tym momencie mamy podaną sumę wzrostu wszystkich uczniów poszczególnej klasy oraz sumę całkowitą. No ale my chcieliśmy średnią, także sumuj według. Wybierzmy average, czyli to jest średnia, czyli mamy średni wzrost ucznia danej klasy. Klasa trzecia metr sześćdziesiąt sześć przecinek cztery, klasa czwarta metr siedemdziesiąt trzy przecinek cztery, klasa piąta sto sześćdziesiąt jeden, a tutaj chociaż jest napisane suma całkowita, to naprawdę liczy nam po prostu średnią wszystkiego. Czyli średnia wszystkiego to sto sześćdziesiąt sześć przecinek dziewięć trzy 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 centymetra. Gdy zmienimy sobie to na przykład na sumę, teraz to faktycznie jest po prostu suma tych trzech wartości. Czyli tak naprawdę jest to taki po prostu łatwy sposób obliczania poszczególnych rzeczy. Możemy dodać sobie kolejną wartość, na przykład wartości waga. No i tutaj dajmy, dajmy średnią, wzrost też zmienimy na średnią. No i zobaczmy, że mamy klasa trzecia, średni wzrost ucznia metr sześćdziesiąt sześć przecinek cztery, średnia waga ucznia sześćdziesiąt siedem przecinek sześć. No i tu mamy średni wzrost wszystkich i tu mamy średnią wagę wszystkich. No i zobaczcie, nie liczę tu jakichś niestworzonych rzeczy, liczę po prostu średnią dla danej klasy, ale po prostu tabela przestawna pozwala mi to robić w wygodny sposób. Możemy zobaczyć na przykład maksymalny wzrost i na przykład minimalną wagę. Maksymalny wzrost ucznia danej klasy i minimalna waga ucznia danej klasy. No i tutaj mamy maksymalny wzrost spośród wszystkich uczniów, a tutaj minimalna waga spośród wszystkich uczniów. No i nie było tak strasznie, prawda? A teraz załóżmy, że kompletnie nic nie chcemy robić. Usuńmy tą tabelę.
Stwórzmy jeszcze raz tabelę przestawną. Wstaw, tabela przestawna. No i zobaczmy, że mamy sugerowane. I właśnie mamy sugerowane rzeczy, które między innymi obliczaliśmy. Średnia wartości z kolumny wzrost dla każdej wartości w kolumnie klasa. No i zobaczcie, dla każdej klasy mamy właśnie średni wzrost. Czyli między innymi to, co właśnie obliczaliśmy, a wykonałem to za pomocą jednego przycisku. Mam nadzieję, że teraz tabele przestawne nie będą wydawały Ci się aż tak straszne. Jeśli chcesz być na bieżąco z moimi filmami, to zostaw subskrypcję, a jeżeli filmik się podobał, to zostaw ocenę i komentarz. A ja dziękuję za oglądanie.